Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Kwiaty pachniały jak marzenie. Orkiestra stroiła instrumenty, a sala wypełniała się gośćmi. Stałem przed ołtarzem z dłonią lekko drżącą, ale nie ze strachu, z ekscytacji. Za kilka chwil miałem zobaczyć ją, kobietę mojego życia, Maję, moją przyszłą żonę. Odliczałem minuty. Świat zdawał się zatrzymać, a wtedy pojawił się on, kelner, którego wcześniej nie widziałem. Podał mi białą kopertę bez znaczka, bez nazwiska, bez adresu. To dla pana, powiedział i zniknął, jakby nigdy go tu nie było. Koperta była cięższa niż się spodziewałem. Może list gratulacyjny, może prezent od kogoś, kto nie mógł być obecny. Ciekawość wygrała z rozsądkiem. Delikatnie rozerwałem papier. W środku znajdował się list napisany odręcznie na kremowym papierze i zdjęcie czarno-białe, nieco rozmazane, ale wyraźnie ukazujące Maję. Leżała na łóżku, całując się namiętnie z mężczyzną, którego twarz ledwie rozpoznawałem, ale którego tatuaż na szyi znałem aż za dobrze. To był mój brat, Michał. Nogi się pode mną ugięły, świat zawirował. Stałem w miejscu, czując, jak moje serce zaczyna walić w niepokojącym rytmie. Przeczytałem list. Mateusz, zasługujesz na prawdę. Ona cię nie kocha. To wszystko było kłamstwem. Zanim podejmiesz decyzję, zapytaj ją o czternastego marca zeszłego roku. Twój przyjaciel. czternastego marca to był dzień, w którym Maja miała być na szkoleniu służbowym w Gdańsku. Pamiętam, jak dzwoniłem do niej wieczorem i nie odbierała telefonu. Mówiła potem, że padła ze zmęczenia. Czy to wtedy? Zacisnąłem pięści, próbując opanować chaos w głowie. W tle rozbrzmiała melodia marszu weselnego. Wszyscy się podnieśli. Goście odwrócili głowy ku drzwiom, które otworzyły się z teatralnym efektem. Weszła Maja, uśmiechnięta, promienna w białej sukni, która miała symbolizować czystość i niewinność. Spojrzała na mnie oczami pełnymi miłości. Przez sekundę chciałem uwierzyć, że wszystko w tej kopercie było jakimś chorym żartem. Ale wtedy mój wzrok znów padł na zdjęcie. A zaraz potem na Maję zamarłem. Zrobiłem krok do przodu, a potem się zatrzymałem. Ona to zauważyła. Jej uśmiech lekko zbladł. Podszedłem do niej, podałem jej kopertę i szepnąłem. Zapytam tylko raz. Co robiłaś czternastego marca? Jej oczy rozszerzyły się w szoku. Usta drgnęły, ale nie padło z nich ani jedno słowo. Spojrzała na zdjęcie i cofnęła się o krok. W tej jednej sekundzie wszystko się wyjaśniło. Goście patrzyli w milczeniu. Nikt nie rozumiał, co się dzieje. Kapłan milczał, trzymając Biblię, jakby miał nadzieję, że zaraz wszystko wróci na właściwe tory. Ale nie wróciło. Odwróciłem się i odszedłem w stronę wyjścia. W uszach dudniło mi serce. Maja nie zawołała, nie wybiegła za mną.
Może wiedziała, że nie miała już czym się bronić. Wyszedłem na zewnątrz. Niebo było bezchmurne, a mimo to miałem wrażenie, że właśnie zaczęła się burza. A zadzwoniłem do Michała, odrzucił połączenie. Zadzwoniłem jeszcze raz, nic. Wysłałem mu tylko jedno zdjęcie, to z koperty. Nie odezwał się. Do dziś nie wróciłem do sali weselnej. Nie potrafiłbym. Zamiast tego wsiadłem do samochodu i pojechałem przed siebie, nie mając pojęcia dokąd. Myśli kłębiły się jak burzowe chmury. Próbowałem zrozumieć, kiedy to wszystko zaczęło się psuć. Czy kiedykolwiek byłem dla niej wystarczający? A może to wszystko od początku było tylko grą? Zatrzymałem się dopiero nad jeziorem, w miejscu, gdzie kiedyś Maja wyznała mi, że mnie kocha. To było nasze ulubione miejsce. Dziś wydawało się obce, zimne, puste. Usiadłem na ławce i wyjąłem list z koperty. Przeczytałem go jeszcze. Teraz ja twój przyjaciel. Ale który? Miałem ich kilku, ale tylko jeden wiedział o Michale wszystko. Adam. Wyciągnąłem telefon i zadzwoniłem do niego. Odebrał po drugim sygnale. Mateusz. Jego głos był cichy, jakby wiedział, co się stało. To ty wysłałeś mi ten list? Zapytałem bez ogródek. Cisza po drugiej stronie trwała zbyt długo. Tak, odpowiedział w końcu. Przepraszam, że nie powiedziałem ci wcześniej. Ale nie mogłem patrzeć, jak idziesz na ślub z kobietą, która cię zdradzała. I to z twoim własnym bratem. Skąd wiedziałeś? Bo ich widziałem. Przypadkiem. czternastego marca byłem u siostry w Gdańsku. Poszliśmy do restauracji. I tam byli. Trzymali się za ręce, całowali się. Myślałem, że mam omamy, ale zrobiłem zdjęcie. A potem kilka tygodni później znów ich widziałem. Tym razem u mnie pod blokiem. Myślałem, że może się opamięta, że ci powie, ale nie powiedziała. I wtedy zrozumiałem, że muszę to zrobić za nią. Zacisnąłem oczy. Ból w piersi narastał, ale był też inny rodzaj bólu, ten, który przychodził z poczucia upokorzenia. Wszyscy ci, którzy dziś przyszli na nasz ślub, nie mieli pojęcia, że byłem jedynym, który nie znał prawdy. Dziękuję, powiedziałem po chwili. Gdyby nie ty, poślubiłbym kłamstwo. Adam milczał, ale wiedziałem, że rozumie. Rozłączyłem się i przez długi czas wpatrywałem się w nieruchomą taflę jeziora. A potem wróciłem do domu, nie do naszego wspólnego mieszkania z Mają. Pojechałem do rodziców. Mama otworzyła drzwi z twarzą pełną pytań i przerażenia. Tata siedział w fotelu, patrząc w wiadomości, gdzie już pojawiła się informacja, że ślub Mateusza i Mai został niespodziewanie przerwany. Ktoś z gości musiał to wrzucić do sieci. Oczywiście, internet nie zna litości. Tego wieczoru wypiłem pierwszy kieliszek wódki od lat. Mama próbowała mnie pocieszyć, ale nie było słów, które mogłyby posklejać to, co zostało rozbite.
Poszedłem spać z ciężarem w sercu i pustką w głowie. Następnego dnia obudził mnie hałas. Ktoś walił do drzwi jak oszalały. Wyszedłem na korytarz i usłyszałem krzyki. To była Maja. Mateusz, błagam cię, porozmawiaj ze mną. Jej głos drżał, oczy były czerwone od płaczu. To nie tak, jak myślisz. Nie miałem siły na rozmowy, ale wyszedłem. Stanąłem przed nią i spojrzałem w te same oczy, które jeszcze wczoraj wydawały się pełne miłości. W takim razie powiedz mi, jak to jest naprawdę? Kiedy to się zaczęło? To był błąd. Jednorazowy. Szepnęła. Nie. Kłam, powiedziałem ostro. Adam widział was więcej niż raz. I to nie było przypadkiem, zamarła. Zrozumiała, że nie ma już wymówek, że kłamstwa nic jej nie uratują. Kochałam cię, naprawdę. Ale z Michałem to było inne. On był inny, był moim bratem. I to właśnie czyni cię kimś, kogo nie potrafię już nawet nienawidzić. Bo jesteś mi obojętna, te słowa ją złamały. Zaczęła płakać. Ale ja już nic nie czułem. Dwa miesiące później dostałem wiadomość od Michała. Pierwszą od tamtego dnia. Spotkajmy się. Muszę ci coś wyznać. Zgodziłem się. Spotkaliśmy się w starym magazynie, który należał do ojca. Było cicho, zbyt cicho. Michał wszedł powoli. W jego oczach było coś, czego wcześniej nie znałem. Strach, wyrzuty sumienia, Mateusz, ja... Ale zanim zdążył dokończyć, rozległ się huk. Ktoś strzelił. Michał padł na ziemię. A wtedy usłyszałem znajomy głos. Nie możesz znać całej prawdy. Z cienia wyszedł Adam. Trzymał broń i uśmiechał się zimno. Zamarłem. Serce waliło mi w piersi jak młot. Spojrzałem na Michała, który leżał na ziemi, trzymając się za ramię. Krew sączyła się spod jego palców. Nie wyglądało na to, żeby kula trafiła w serce, ale wystarczyło, by wywołać panikę. Adam, co ty, co ty do cholery zrobiłeś? Krzyknąłem, cofając się o krok. Uspokój się, powiedział zimno, nie opuszczając broni. Gdyby chciał zginąć, celowałbym w głowę. Chciałem tylko, żebyście w końcu zaczęli słuchać. Oszalałeś? Nie. Po prostu mam dość bycia tym, który patrzy z boku. Przez całe życie byłem twoim cieniem, Mateusz. Twój najlepszy przyjaciel, twój powiernik. A ty nigdy nie zauważyłeś, że to ja kochałem Maję jako pierwszy. To mnie odrzuciła dla ciebie. Poczułem, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Adam i Maja. Przed laty. Zanim byliśmy razem. To nieprawda, szepnąłem. Oczywiście, że prawda, syknął. I Michał? On nie zbliżyłby się do niej, gdyby nie ja.
To ja go popchnąłem. To ja pokazałem mu wasze słabe punkty. To ja zrobiłem to zdjęcie. Wszystko zaplanowałem, bo wiedziałem, że ty nie jesteś dla niej odpowiedni. A kiedy dowiedziałem się, że ona jednak do niego coś czuje, wtedy zrozumiałem, że nie wystarczy was rozdzielić. Muszę was zniszczyć. Adam, zaczął Michał z podłogi, wyciągając rękę. Ty, ty to wszystko... Tak, i wiesz, co jest najpiękniejsze? Adam zbliżył się do mnie, celując teraz we mnie. Że przez cały ten czas ufałeś mi bardziej niż komukolwiek. Nawet bardziej niż jej. I teraz nie wiesz już, co jest prawdą. I co, zabijesz mnie? Spytałem cicho. To twój plan? Przez moment milczał. W jego oczach pojawiła się niepewność. Dłoń lekko mu zadrżała. Nie, nie ciebie. Ty musisz żyć z tym, co się stało. Ty musisz każdego dnia patrzeć w lustro i zastanawiać się, komu tak naprawdę ufałeś. Wtedy coś zaskoczyło. Drzwi magazynu otworzyły się z hukiem. Dwóch policjantów wpadło do środka z bronią, gotową do strzału. Na ziemię, rzucić broń! Adam zawahał się. I wtedy Michał z resztką sił rzucił się w jego stronę. Padł strzał. Drugi. Adam upadł. Policjanci obezwładnili go w sekundę. Michał jęknął, ale żył. Ja stałem jak sparaliżowany. Wszystko działo się zbyt szybko. Policjant podszedł do mnie. Kto zawiadomił służby? Spytałem cicho. Anonimowy telefon, ale był dokładny, wiedział wszystko. Adres, sytuację, nazwiska. Spojrzałem w stronę Adama, który już był zakuty w kajdanki. Patrzył na mnie z dziwnym spokojem, jakby właśnie osiągnął to, czego chciał. Mijały tygodnie. Adam trafił do aresztu, Michał do szpitala, Maja ma zniknęła. Nie odbierała telefonów, nie odpisywała na wiadomości. Ostatni raz widziano ją na lotnisku w Berlinie. Podobno wyjechała do Nowego Jorku. Ja spróbowałem żyć dalej, choć każdy dzień przypominał o tym, jak łatwo można pomylić miłość z iluzją, aż do dnia, gdy przyszedł kolejny list, bez nadawcy, w takiej samej kopercie, jak ta z dnia ślubu. W środku znajdowała się fotografia. Tym razem przedstawiała Maję. Była uśmiechnięta, z kieliszkiem wina w dłoni. Obok niej siedział mężczyzna, z tatuażem na dłoni. Nie był to Michał, ani Adam, ktoś zupełnie inny. Na odwrocie zdjęcia widniał napis: Prawda nigdy nie była taka, jak myślałeś. Zacząłem się śmiać, pustym, gorzkim śmiechem. Bo wtedy zrozumiałem, że może wszyscy graliśmy w grę, której zasad nie znał nikt. Nie mogłem przestać patrzeć na to zdjęcie. Próbowałem rozpoznać mężczyznę obok Mai. Twarz wydawała się znajoma, ale nie mogłem jej od razu przypisać do nikogo konkretnego. W końcu zostawiłem zdjęcie na biurku i przez kilka dni próbowałem zająć się czymkolwiek innym, bezskutecznie.
Coś mnie gryzło. Coś nie dawało spokoju. Wróciłem do zdjęcia po kilku dniach i wtedy dostrzegłem szczegół, który wcześniej przeoczyłem. Na dłoni mężczyzny był pierścień z herbem. Znak, który znałem z dawnych zdjęć rodzinnych. Był identyczny jak ten, który nosił mój ojciec. Zamroziło mnie. Ojciec zmarł, gdy miałem dziewięć lat. Zginął w wypadku samochodowym. Albo tak mi powiedziano. Zacząłem przeglądać wszystkie stare dokumenty, listy, akta. Matka nie chciała rozmawiać. Kiedy zapytałem o ten pierścień, zbladła. Powiedziała tylko jedno: Mateusz, są rzeczy, które lepiej zostawić w przeszłości, ale ja już nie potrafiłem. Zleciłem prywatnemu detektywowi, żeby zbadał sprawę. Po tygodniu przysłał mi raport i wtedy wszystko zaczęło się układać. Mój ojciec nie zginął w wypadku. Inscenizował swoją śmierć. Miał długi, ogromne powiązania z półświatkiem. Zniknął, zostawiając rodzinę z czystą kartą i jednym wielkim kłamstwem. A później pojawił się znów. Ale już nie jako ojciec, nie jako mąż, tylko jako ktoś nowy, ktoś, kto pojawił się w życiu Mai i nie tylko. Bo okazało się, że mężczyzna ze zdjęcia nie tylko znał Maję, on ją finansował. Mieszkanie, biznes, który próbowała rozkręcić, podróże, wszystko. I zaczął to robić na długo przed tym, jak mnie poznała. A może właśnie dzięki temu mnie poznała? Zrozumiałem to wszystko dopiero wtedy, gdy przyszła kolejna koperta. Tym razem bez zdjęcia, tylko jeden krótki list. Synu, zrobiłem wiele złych rzeczy, ale wiedziałem, że pewnego dnia i tak znajdziesz prawdę. Maja była tylko pionkiem, ale miała cię ostrzec, zawiodła. Więc zrobiłem to za nią. Może mnie znienawidzisz. Może już to zrobiłeś. Ale to, co cię spotkało, to była cena za moją ucieczkę. Teraz już wiesz wszystko. A ja znikam na zawsze. Twój ojciec. Poczułem, jak coś we mnie umiera. Całe życie wierzyłem, że ojciec był ofiarą, a okazał się katem, manipulatorem i człowiekiem, który przez lata pociągał za sznurki, niszcząc mój świat z ukrycia. Maja nie była niewinna, ale też nie była jedyną winowajczynią. Była tylko kolejną marionetką w jego teatrze. Może mnie kochała, może nie, ale jej decyzje nie były wyłącznie jej. Adam, Michał. Wszyscy odegrali rolę, którą im przydzielił, a ja? Ja byłem głównym bohaterem, który nigdy nie znał scenariusza. Wyszedłem na balkon. Spojrzałem w nocne niebo, próbując zrozumieć, co jeszcze zostało prawdziwe. I wtedy uświadomiłem sobie coś jeszcze. Że może cała ta historia nie była po to, by mnie zniszczyć. Może Była po to, by mnie obudzić. Minęło sześć miesięcy. Zmieniłem numer, pracę, miasto. Zacząłem od nowa, bez iluzji, bez ludzi, którym ufałem ślepo. Ale z jednym postanowieniem. Nigdy więcej nie wierzyć w piękne słowa bez dowodów. Nigdy więcej nie ignorować znaków, bo w dniu mojego ślubu otrzymałem kopertę bez nadawcy. I choć złamała mi serce, to ocaliła moje życie. Czas leczy rany, tak mówią. Ale są rany, które nie mają zagojonych brzegów. One po prostu uczą cię żyć inaczej, ostrożniej, chłodniej, dojrzalej. Minęło osiemnaście miesięcy od tamtego dnia. Dnia ślubu, którego nie było. Dnia, który miał być początkiem mojego nowego życia, a okazał się końcem złudzeń. Zamieszkałem w Gdańsku. Nad morzem łatwiej się oddycha. Pracuję w niewielkiej księgarni, prowadzę spokojne życie, bez wielkich dramatów. Każdego ranka parzę sobie kawę i otwieram okno, by wpuścić zapach soli i dalekich horyzontów. I każdego dnia przez chwilę myślę o przeszłości. Nie wiem, gdzie jest Maja. Może naprawdę wyjechała do Nowego Jorku, a może ułożyła sobie życie gdzie indziej, jako ktoś inny, z kimś innym. Nie mam już potrzeby jej szukać. Ani jej, ani Adama, ani odpowiedzi. Bo zrozumiałem, że czasem poznanie prawdy to nie jest klucz do szczęścia. To tylko klucz do zamknięcia drzwi, przez które już nie chcesz wracać. Mój ojciec zniknął. I choć jego list był ostatnim, jaki otrzymałem, czuję, że to nie był koniec jego wpływu na moje życie. Żył w kłamstwie i przez to zbudował wokół mnie labirynt, pełen iluzji, manipulacji i bólu. Ale nie wygrał, bo jestem tutaj, oddycham i wreszcie żyję na własnych zasadach. Pewnego dnia do księgarni przyszła kobieta. Miała rude włosy i jasne oczy. Uśmiechnęła się, patrząc na mnie z uwagą. Szukam książki, która nie ma szczęśliwego zakończenia, ale jednak daje nadzieję, powiedziała. Podałem jej jedną, a ona wychodząc odwróciła się i dodała: czasem to, co boli najbardziej, prowadzi nas tam, gdzie powinniśmy być. Uśmiechnąłem się. Nie odpowiedziałem, bo wiedziałem dokładnie, co miała na myśli. W końcu nauczyłem się czegoś ważnego. Nie każda rana zostawia bliznę, którą widać, ale każda uczy cię, jak nie pozwolić, by ktoś inny pisał twoją historię. I dziś to ja trzymam pióro.